Krowa. Krowa. Nie żubroń.
Nie, kobiety nie tak dużo, tylko
Mały będzie robił drugą kupę.
ja korzystałem z
To jest mama. No to jest pani inna krowa, która chyba też będzie mamą.
Ja korzystałem z wtedy ja się
Tak, to był żubroń imieniem najprawdopodobniej Fifek, albo Wetek, albo Wrocek, jeszcze nie wiadomo. A teraz y, za chwilę zadecydujemy, czy zagrzać mu jeszcze jeden kolejny litr mleka. Tak. Tak dla potomnych to jest dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące siódmego. I jeszcze raz żubroń.